Turn on that radio as loud as it can go. Gotta dance until my feet can't feel the ground.
I co? Po wodzie głos lepiej się niesie?
A co ty na to, żebyśmy popłynęli i sprawdzili?
<laughs> No coś ty!
Tak, było ekstra.
<laughs> Tak. <laughs> My coś chyba robimy nie tak.
Dlaczego? Wychodzą nam bardzo ładne kółka.
<laughs> To co? Znalazłeś tę wymarzoną wokalistkę?
Zazdrosna jesteś?
Wariat.
Wiesz, muszę ciągle dbać o swój rock'n'rollowy imidż.
To musi być czasem strasznie męczące.
Ale trzyma hieny na dystans. Nigdy nie wiem, czy ludzie zadają się ze mną dla gadżetów, czy chodzi o balangi.
O, mnie akurat chodzi o autograf.
Bardzo śmieszne.
Daj spokój, wcale nie jesteś zły. W końcu uczysz Andy'ego tańczyć. No i latają za tobą tłumy nastolatek.
Słuchaj, to chyba naprawdę jesteś zazdrosna.
Odwołuję wszystko, wariacie.
Ty pewnie też znasz ten ból, co?
Ale jaki?
Przez twoją mamę. Jest taką szychą, że pewnie też nie możesz nikomu ufać.
E, tak. Właśnie. To straszne.
Wiesz? Fajnie gadać z kimś, kto to rozumie.
Tak. To prawda.